Pokój furii, tak zwany Rage Room, to jest miejsce, gdzie można po prostu sobie zdemolować te sprzęty, które tutaj widzimy. Mamy tutaj około 20 różnych sprzętów RTV, AGD czy jakieś krzesła i tak dalej. Oprócz tego mamy tutaj meble, które zostały specjalnie zaprojektowane pod ten pokój, których raczej zniszczyć <laughs> nie jesteśmy w stanie, bo są po prostu mocno pospawane. Mamy kilka młotków, pałki policyjne, mamy łom, no około 10 sprzętów do wyboru i w zasadzie możemy sobie je wymieniać do woli, bo czas tutaj demolki trwa 45 minut. No i po prostu przez ten czas mogą używać wszystkiego, rozwalać naprawdę wszystko, co chcą.